No i moi drodzy, stało się. Przed chwilą skończyłem nagrywać materiał o tym, czy jest prawdopodobne opóźnienie Assassin's Creed Shadows. No a w tym czasie dostaliśmy oficjalne oświadczenie od Marka Alexisa Cotier. No i proszę bardzo, tak ono się prezentuje. Drodzy gracze, Assassin's Creed Shadows to nasz wymarzony projekt. Wreszcie przenosimy serię do feudalnej Japonii i wprowadzamy wiele nowych funkcji opracowanych z myślą o naszej społeczności, takich jak ulepszony parkour czy poprawiony system skradania, a wszystko to osadzone w pięknym i wciągającym świecie. Jest to bardzo ambitna część serii, bogate doświadczenie, które można przeżyć oczami dwóch wyjątkowych bohaterów. I dlatego doszliśmy do wniosku, że potrzebujemy trochę więcej czasu na dopracowanie i udoskonalenie pewnych kluczowych funkcji w grze. Ciekawe, czyżby na pewno to to spowodowało. W związku z tym podjęliśmy decyzję o przesunięciu daty premiery na czternastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego. Eee, masakra. Gra ukaże się na wielu platformach, w tym P C, na Steamie w dniu premiery. Opłacone zamówienia przedpremierowe zostaną zrefundowane, a wszystkie przyszłe preordery otrzymają w pakiecie pierwszy dodatek za darmo. No, nieźle. Ale czy to coś zmienia? Rozumiemy, że ta decyzja będzie rozczarowującą wiadomością, zdecydowanie jest, szczególnie dla tych, którzy cierpliwie czekali na grę Assassin's Creed inspirowaną feudalną Japonią. No ja po prostu czekałem na kolejną grę z serii. Ale szczerze wierzymy, że leży to w najlepszym interesie gry i wrażeń was, graczy. Zapewniamy, że z niecierpliwością czekamy na moment, w którym wyruszycie w niezapomnianą przygodę z Naoe i Yasuke. Mark Alexis Cotier w imieniu zespołów pracujących nad Assassin's Creed Shadows. No i moi drodzy, to jest no, straszne rozczarowanie, jak zresztą napisali nam w tym oświadczeniu. Na bieżąco <laughs> jestem teraz na świeżo po tym i naprawdę nie wiem, co powiedzieć. Naprawdę liczyłem, że jednak się obejdzie bez tego opóźnienia, z tego względu, że no, wczoraj zapowiedzieli Ghost of Yotei, jeżeli dobrze pamiętam, czyli po prostu drugą część Ghost of Tsushima, czyli po prostu grę, która dzieje się w tym uniwersum, no i będzie miała premierę w przyszłym roku. No na pewno nie w pierwszej połowie, tak mi się wydaje przynajmniej, no ale w dalszym ciągu to są dwie gry dziejące się w feudalnej Japonii, no w tym samym roku, tak więc zapewne ludzie się skłonią bardziej ku zakupowi Ghost of Tsushima, bo oni mają o wiele lepszy P R niż aktualnie Shadows. No a jeżeli chodzi o sam samo opóźnienie, no to nie wydaje mi się, żeby e, powodem tego były błędy techniczne tylko, no bo te oczywiście są, co zresztą widzieliśmy na zwiastunach, jeżeli oglądaliście jakieś analizy takie szczegółowe, no to jest masa niedoróbek nawet na tych zwiastunach, samych animacji, czy katany, która się nie chowa do pochwy, tylko obok niej, e, koń, który robi moonwalk w tym drugim zwiastunie bodajże, no coś, coś niesamowitego, że tak powiem. Dodatkowo wczoraj wypłynął również epizod drugi, w którym to poznajemy różne, różne szczegóły. Jeżeli chcecie go zobaczyć, bo on został usunięty z sieci, no to zapraszam was na mojego Discorda, tam Raczej będzie on dostępny, bo raczej nie zostanie on ściągnięty. W każdym razie dodatkowo kilka screenów również tam znajdziecie. Link macie w opisie. No a ja jestem mega rozczarowany. Z tego, co się orientuję, to żaden Assassin's Creed nie był opóźniony wcześniej. No a teraz wraz z tym, z tą krytyką, która no raczej jest uzasadniona. No ja trochę podchodzę do tego tak, że te rzeczy, które są związane z kulturą Japonii i te rzeczy, które ubodły Japończyków w tych zwiastunach i w tej kreacji świata, którą dokonał Ubisoft, no to ja sam osobiście bym tego nie zauważył, bo aż tak nie siedzę, praktycznie w ogóle nie śledzę kultury japońskiej, dopiero teraz za sprawą Assassina gdzieś tam trochę się zagłębiłem, ale mnie interesuje najbardziej historia wątku współczesnego, Isu, no i w ostateczności ta historia, która toczy się wokół Assassinów właśnie w Japonii. No ale no przyznajcie sami, że te szczegóły takie konkretne, już stricte, stricte, które Japończycy zaznaczają, no to tak stawiam, że dziewięćdziesiąt procent graczy, którzy będą ogrywać Shadows, by nie zauważyło, bo po prostu tak mocno nie siedzą w danej kulturze. Dajcie znać, jakie są wasze oczywiście pierwsze wrażenia, no bo moje są niezbyt y, dobre. Powtarzam to chyba trzeci raz. No nie wierzyłem, że to się wydarzy. No a tu jednak ten, ta krytyka, te słowa, ten hejt, ten, te negatywne emocje, które to po prostu się przelewały w tych wszystkich filmikach ostatnich, e, sięgnęły górę, no i jednak Ubisoft e, będzie próbował to naprawić. Zobaczymy, jak im się to uda. No dodatkowo, poza tym, że sam Shadows zostaje opóźniony, no to sam Ubisoft moim zdaniem ma nad czym pracować jako studio, no bo jest naprawdę jedenaście czy dwanaście euro za akcję w danym, w tej chwili, no to jest masakra. Stawiam, że zaraz spadnie jeszcze bardziej. W sumie to zaraz wejdę i zobaczę teraz na bieżąco, czy już coś ruszyło, chociaż to jest dopiero no dosłownie pół godziny po ogłoszeniu, więc może jeszcze nie ruszyły w dół. No nie mamy jeszcze aktualizacji. W każdym razie no jest jedenaście czterdzieści dwa euro. Masakra, czyli dno. Jest masę rzeczy, nad którymi Ubisoft musi pracować. E, wszystkie te poprawności polityczne, kulturowe, rasowe, mniejszości, woke czy D E I i tak dalej. E, dodatkowo te sprawy ze Sweet Baby Incorporated. No masakra. Jest naprawdę przymiażdżony niesamowicie Ubisoft. Do tego ładuje pieniądze w różne gry, które praktycznie od razu od premiery idą do kosza, czy też podejmuje jakieś irracjonalne kroki, jak chociażby dociągnięcie Skull and Bones do premiery, które kosztowało masę pieniędzy, które ostatecznie no, grywalnością no, nie bije rekordów. Ostatnio Star Wars Outlaws jest również dno, z tego co słyszałem, to, to sprzedaż jest na poziomie połowy sprzedaży Miraża w tym samym okresie od premiery, tak więc no, jest super nisko. Mirage to było początkowo D L C do Valhalli, no a Star Wars to przecież triple A, no masywna gra, rzędu Valhalli, powiedzmy, więc no masakra. Dodatkowo cały mm, fanbase jest niesamowicie duży, więc raczej powinno być rekordy, a nie, nie robić takiej małej sprzedaży. No zrobili z tego po prostu U-, Ubi Game, no i nie wyszło to na dobre. Powinni się skupić aktualnie na rozwijaniu technologii, e, według mnie, i jakimś skoku, który tak jak na przykład był przy Syndicate do Origins wykonany, no to w sumie to nawet coś większego powinni dokonać. Na pewno skupić się nad pracą nad narracją i opowiadaniem historii, no bo to jest bardzo słaby punkt w produkcjach Ubisoftu. Dodatkowo na tworzeniu, na kreacji postaci, żeby były po prostu z pazurem i miały każdy swój charakter taki wyrazisty, no bo jak na razie również ciężko jest o to przy grach Ubisoftu. Wiadomo, Assassin's Creed dwa, no i Ezio Auditore da Firenze jest mega charyzmatyczną postacią, aczkolwiek późniejsze próby, jak na przykład tworzenie Arno Doriana w Unity, jak dla mnie to już była porażka, chociaż niektórzy twierdzą, że jest charyzmatyczny, a dla mnie tam ta historia, ta fabuła leży. Tak więc, moi drodzy, tak by się to prezentowało. Oczywiście podzielcie się w komentarzach swoimi emocjami, bo na pewno będą przepełnione negatywnością, zakładam, ale podsumowując, miejmy nadzieję, że te trzy miesiące, jak dobrze liczę, listopad, pół listopada, grudzień, styczeń i pół lutego, no to trzy miesiące powiedzmy dobrze wykorzystają i ponaprawiają błędy, których dokonali, no bo jest tego dosyć duża lista. Tak więc dziękuję wszystkim, którzy oglądają, subskrybującym, wspierającym, no i oczywiście jeżeli jeszcze tego nie robicie, to zostawcie suba, żeby być na bieżąco z serią Assassin's Creed. No a ja zapraszam na Discorda, tak jak mówiłem, do tych przecieków, które nie ujrzały światła dziennego, z tego względu, że Ubisoft wycofał się z premiery Assassin's Creed Shadows, która miała mieć, mieć miejsce piętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego, no a dostaniemy po prostu premierę czternastego lutego walentynki dwa tysiące dwudziestego piątego. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć, cześć, cześć.